Siemanko, witam wszystkich serdecznie, to ja hoot, a to mój taki mini komentarzyk z Call of Duty Modern Warfare trzy. Jako że niedawno była premiera Black Opsa dwa, pomyślałem, że może w takim razie przypomnę sobie, jak to jest grać w Call of Duty, czego już bardzo dawno nie robiłem. I zobaczę po prostu, jak to jest, żeby wczuć klimat. I początek, jak widzicie, bardzo dobry, super headshot z wyskoku. Mówię, no naprawdę jest nieźle. Chciałem sobie tutaj na hard, na hard hacie trochę U S A S-em powymiatać, ze względu na to, że jest to mapka mała, czyli można zrobić porządek e, strzelbą. Tak przynajmniej mi się, e, tak przynajmniej mi się wydawało. A zaraz zobaczycie dalej, co się będzie działo, ale to jeszcze za chwilkę. E, widziałem, jak wygląda Black Ops dwa i muszę powiedzieć, że no całkiem, przynajmniej z tych filmików wyglądał na całkiem ciekawego. E, później okazało się, że są jakieś problemy z tym lag compensation i tak dalej, i tak dalej. E, I nie jest to tak do końca super, e, jakby się wydawało. Tutaj miałem straszną... Tak, to tutaj tak, że nie rzuciłem flesza. Jakbym tutaj rzucił flesza, to pogrom by mi zrobił taki, że ło. Ale nic z tego nie wyszło. Um, okazuje się, że ten Black Ops może jednak do końca nie jest taki fajny, i szczególnie przez ten lag compensation, jakieś wyrównywanie dziwne pingów i różne inne rzeczy, e, które powodują to, że chowasz się za ścianą i dostajesz headshota, bo chociaż u siebie się schowałeś, a ktoś inny ci wali niby headshota, no jakieś bardzo, bardzo dziwne sytuacje. Um, I mm, nie wiem, nie wiem co dalej. Właściwie też mam problem z tym, że nie wiem, czy w ogóle ruszy mi na moim komputerze Black Ops, Black Ops dwa. Um, I właśnie to jest ten moment, <laughs> kiedy tak wcześniej widzieliście, pisali, że koleś jest hakerem. Ja raczej nie przywiązuję do tego większej wagi, ponieważ niektórzy giną i mówią, że jest hakerem, bo ich zabił, ale ten koleś okazało się, że rzeczywiście jest hakerem. Pierwszy raz się z czymś takim spotkałem i ma po prostu haka na... No jest nieśmiertelny, no tyle razy, co mu wypłaciłem, to nie ma możliwości, żeby koleś to przeżył. A on nie ma z tym żadnym problemu, żeby przeżyć. I tak po prostu po długim okresie niegrania przywitała mnie seria Call of Duty i stwierdziłem, że, że to jest chyba jakiś znak, znak z niebios, żeby Black Opsa dwa też, e, też unikać. I stwierdziłem, że o nie, no to jak tak ma to wyglądać z tymi hakerami w ogóle, to, to masakra. O, tu widzicie, do, dobitka jeszcze raz. Koleś po prostu wali, steady aim pro biegnie, wali z fada na pałę i o, po nogach gdzieś strzela i, i to jest według niego super gra i świetna zabawa. No nie wiem, no, jak, jak on uważa. Szkoda tylko, że psuje przy okazji zabawy innym, no tak to raczej nie powinno być. E, no to jeszcze on, starałem się mu uciec, ale dogonił mnie. Także no, taki to krótki z komentarzyk właśnie się w tym momencie skończył. Także dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się i na razie.